Huawei P30 to smartfon bardzo podobny do swojego większego i droższego brata Huawei P30 Pro. Swoją drogą mnie na przykład byłoby trochę smutno, gdybym miał brata, który nazywałby się Michał Pisarski Pro, no ale dobra, nieważne. To też smartfon bardzo dobry, który ma jednak moim zdaniem jeden dość poważny problem.
I've been working overtime like crazy, just to show you how I really feel. Haven't had a single day off duty, just to show you that my love is real.
Nie będę Was trzymał w napięciu. Chodzi o to, że taki iPhone 10R, czyli tańsza wersja flagowca Apple, jest w 90% tak samo funkcjonalny jak iPhone 10s. Samsung Galaxy S10e jest na tyle udany, że niektórzy pewnie wybiorą tę wersję S10, dlatego że spodoba im się najbardziej, a nie po to, żeby zaoszczędzić. Natomiast P30 sama w sobie naprawdę daje radę, ale kiedy przyjrzymy się wszystkim różnicom względem P30 Pro, trochę magii gdzieś ucieka. Z zewnątrz te różnice są jednak znikome. Dostajemy świetnie leżącą w dłoni, trochę mniejszą obudowę z płaskim ekranem, dobrze umiejscowionymi przyciskami i malutkim wcięciem w kształcie łezki. Aparat oczywiście wystaje, plecki łatwo porysować bez etui, a całość łatwo się brudzi niezależnie od tego, jak bardzo staracie się o telefon dbać. Zupełnie jak ja, kiedy parę lat temu pojechałem na Woodstock. Ale to samo można zarzucić prawie każdemu nowemu telefonowi, więc spoko. Ogólnie jest ładny i wygodny, a to najważniejsze. Na obudowie widać też niespodzianki związane z dźwiękiem. Po pierwsze dostajemy mini jacka. Mimo że jakość audio na słuchawkach nie jest jakaś spektakularna, to zła też nie jest, a dla wielu osób złącze słuchawkowe to nadal ogromna wygoda. Co do drugiej niespodzianki to mam dwie informacje, pozytywną i negatywną. Zacznę od negatywnej. Nie działa do multimediów. A pozytywna jest taka, że mamy tutaj zwykły, tradycyjny głośnik do rozmów, a nie wibrujący ekran tak jak w P30 Pro. No ale w sumie w tej sytuacji na jedno wychodzi, tylko jest troszkę brzydziej. Mam nadzieję, że po którejś aktualizacji będzie go można wykorzystać też w grach i filmach, bo na razie udźwiękawia je tylko pojedynczy głośnik na spodzie obudowy. Swoją drogą bardzo dobry, głośny i z dość czystym brzmieniem, ale za 3000 zł brak stereo to troszkę zawód. Wyświetlacz to oczywiście AMOLED, ma przekątną 6,1 cala i rozdzielczość Full HD+. Obraz wygląda ładnie, jasność jest dobra, ale jednak trochę brakuje do poziomu P30 Pro czy Galaxy S10. Gdyby ktoś mi powiedział, że to ekran z flagowca, uwierzyłbym, bo jakoś negatywnie nie odstaje. Ale gdybym usłyszał, że to wyświetlacz ze średniaka za 1500, też bym uwierzył. Jestem łatwowierny. Nie no, to kwestia przede wszystkim troszkę spranych kolorów względem najlepszych AMOLEDów na rynku. Na pocieszenie, zarówno za to, jak i za brak diody powiadomień, Huawei zaimplementował Always On Display, który wyświetla nawet notyfikacje ze wszystkich aplikacji, czego wcześniej w telefonach tej firmy brakowało. Zdecydowanie na plus wypada też czytnik linii papilarnych w ekranie. Chyba dokładnie taki sam jak w P30 Pro. Jest szybki, jak na czytnik w ekranie, rzadko się myli i przez ponad tydzień testów zupełnie mnie nie frustrował. Technologia szybko dojrzewa, bo nawet ten z Mate'a 20 Pro jest znacznie gorszy. P30 napędza procesor Kirin 980, 7-nanometrowy z chipem do sztucznej inteligencji i paroma innymi rzeczami, które fajnie wyglądają w reklamach.
Teoretycznie mimo tego nie jest tak mocny jak Snapdragon 855 konkurencji, ale zapewniam, że na co dzień tej różnicy nie widać. Telefon pracuje wyjątkowo sprawnie, jak na sprzęt z wyższej półki przystało i nie doświadczyłem chyba ani jednej zawieszki. W interfejsie to już w ogóle nie gubi nawet klateczki animacji, 6 GB RAMu w zupełności wystarczy, a gry rzecz jasna też wyglądają ładnie i działają płynnie, co na pewno widać cudownie w tej recenzji nagrywanej w 24 klatkach na sekundę. Ogólnie wydajność to zdecydowanie zaleta P30. Nakładkę systemową na Androida 9 oceniam tak pluso-minusowo, bo niby nie ma w niej żadnych wielkich błędów, a podobają mi się chociażby gesty nawigacyjne zastępujące przyciski, ale z drugiej strony Huawei za bardzo jej nie rozwija. Samsung ostatnio zrobił świetne One UI, Xiaomi duży krok naprzód w MIUI 10, choć nakładka Xiaomi i tak jakaś wybitna nie jest. A Emotion UI od Huawei'a od dawna zbytnio się nie zmienia, przynajmniej z zewnątrz. A nawet jakieś ujednolicenie ikonek czy uproszczenie dostępu do niektórych ustawień by się przydały. Chińczycy raczej też nie aktualizują swoich telefonów zbyt szybko, radzę o tym pamiętać. Największą niewiadomą w P30 były aparaty fotograficzne. Niby podobne do tych z P30 Pro, ale jednak inne. Na ile gorsze i jakie w zestawieniu z innymi telefonami z tej półki? Nie wiedzieliśmy. Dlatego to była niewiadoma. Ale już wiemy, to znaczy wy dowiecie się za jakieś 5 sekund. Są spoko. Główny 40-megapikselowy różni się od tego z Pro tylko nieco gorszą wartością przysłony i brakiem optycznej stabilizacji obrazu, czego szczerze mówiąc za bardzo nie odczułem. Łatwo zrobić za jego pomocą świetne zdjęcia zarówno w dzień, jak i w nocy. Wszystkie pochwały, które słyszeliście na temat wieczornych możliwości P30 Pro, można spokojnie przypisać P30, bo różnice są bardzo niewielkie i taki Galaxy S10 i tak zostaje pod tym względem w tyle. Nieźle zdają egzamin również obiektyw szerokokątny i teleobiektyw z trzykrotnym bezstratnym i pięciokrotnym prawie bezstratnym przybliżeniem. Huawei P30 nie jest tak dobrym telefonem dla podglądaczy jak P30 Pro, a mówię o tym, bo przypuszczam, że właśnie ludzie takiego pokroju przyciągają moje wysokiej klasy materiały. Ale warto też zaznaczyć, że niektórym to trzykrotne przybliżenie z P30 przypasuje nawet bardziej niż pięciokrotne z P30 Pro, bo do niektórych zastosowań przydaje się po prostu znacznie częściej. Do wykrywania głębi P30 nie używa sensora Time of Flight tak jak P30 Pro, chociaż rozmywanie tła i tak nie wypada źle. Selfie może nie są najładniejsze na rynku, ale są ładne, a jakieś tam większe zastrzeżenia mam tylko do nagrywanego wideo. Brakuje trybu 4K z 60 klatkami na sekundę, a smartfon często dziwnie koloruje skórę, tak na indiańską czerwień. Akumulator ma pojemność 3650 mAh i zwykle wyciągnięcie około 6 godzin z włączonym ekranem nie stanowi problemu, a to bardzo porządny czas pracy. Naładujemy go do pełna jakoś w godzinę 15, czyli też nieźle, ale niestety Huawei uciął w tym modelu ładowanie indukcyjne. Jeżeli jeszcze nie załapaliście, to oznacza też oczywiście brak ładowania zwrotnego, czyli opcji indukcyjnego ładowania innych urządzeń po położeniu ich na pleckach telefonu. A skoro już o kompromisach, to Chińczycy wywalili też z P30 wodoszczelność, co w telefonie za 3000 zł jest dość poważnym brakiem. Cóż, mamy przynajmniej dual SIM i slot na karty pamięci, chociaż na te dziwne i droższe, które pasują tylko do Huawei'ów.
Zastanawiacie się pewnie, dlaczego przez cały czas tak podkreślałem różnicę pomiędzy P30 a P30 Pro. Ano dlatego, że większość osób, kiedy widzi na billboardach uśmiechniętego Roberta Lewandowskiego i czyta w tradycyjnych mediach o cudownym 50-krotnym zoomie, nie zastanawia się nad tymi różnicami. P30 jest mniejszy, to widać, ale skoro na zewnątrz prawie taki sam, no to w środku pewnie też, no nie? W końcu jest cholernie drogi. A tu jednak okazuje się, że P30 ładuje się wolniej, boi się wody, nie naładujecie nią innych gadżetów, zoom nie jest aż tak niesamowity, fotki minimalnie, ale jednak gorsze, a wyświetlacz wyraźnie odstaje. Do 3000 zł, jeżeli waszym priorytetem nie są fotki nocne, da się pewnie kupić bardziej opłacalny telefon. Mamy Mi 9, niedługo OnePlusa 7, jest bardziej wszechstronny Galaxy S10e i tak dalej. Jeżeli jednak uparliście się właśnie na P30, jesteście świadomi, czego w nim brakuje względem Pro i wam to nie przeszkadza, to se kupcie. Na parę lat wam wystarczy. Za wypożyczenie P30 serdecznie dziękuję sklepowi X-Kom, linki do Huawei P30 w ich ofercie są w opisie tego materiału. No i wyjątkowo nie proszę o subskrypcję, a to jest taka delikatna i grzeczna sugestia, żebyście jednak ją zostawili. Tylko życzę Wam wesołych świąt, do następnego.